Dobra, lecimy, kurwa.
Dobra. Trzeba zatrzymać streama.
<laughs> Ta.
Stream, <laughs> stream się wyjebał na plecy. My, my favorite anime is Naruto. <laughs> Dobra, Kowal, jakaś taktyczka?
Dobra, jeszcze szybko sobie sprawdzę, czy się nagrywa.
Tak, iść się zajebać, kurwa, i więcej nie grać w tą grę, dopóki nie
Jest nagrywane.
Ale grasz na...
znerfią tanków.
Co? Ty grasz na Shyvanę w ogóle na topie.
Pokczam.
Mine is Yu-Gi-Oh!
Zajebiście, kurwa.
Nie, jednak mi O B S-a wyjebało. <laughs> Wyjebało mi T S-a cztery razy i teraz O B S-a mi wyjebało.
To co to jest Oriana?
Dobra.
A, to jest Oriana Yumi to, i to jest Shyvana prawdopodobnie na midzie.
T F T my du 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 du. Du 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 dunga. To ro ro ro.
Galaxies. Du, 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 du.
Ta, na moim kanale masz kurwa zbazbustowane to.
Sylwia.
Właśnie, ile już masz wyświetleń? Jak ja
Sylwia już nie poś...
Tam sto jest kurwa już jakoś około.
wchodziłem rano, było dwadzieścia sześć.
A, Sylwia już nie poś... nie possie kutonga. Tu du du du. <laughs>
Turururu, Galaxies.
Du, du, du.
Galaxy. Sylwia ma przejebane.
Ej, szatan, jak następnym razem jak będzie ci robiła galę, to i to zaśpiewaj.
Widzieli nie na Warwiku.
Bez kitu.
Już, już to mówiliśmy wczoraj.
Ona robi, a ty...
A.
Już o tym gadaliśmy.
O, tak, tak.
Nie, to będzie tak.
Dududunga.
O, du, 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 ga, toro, toro.
Galaxies.
Weź poprawkę na to, że byłoby, a nie będzie.
<laughs>
Dobra, no to będzie po prostu dududunga bez ruchania, no bo szatan się uczy tego.
Teraz, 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 teraz się, teraz...
Tekstu.
Ej, ale troll, ale troll, Kowal, ale troll. <laughs> Ale troll wleciał.
No, spróbowałeś.
No bo ja streama próbuję naprawić, kurwa.
Ale troll, ale troll go.
Już, już myślałem, że wrócimy do
Jezu.
Ale troll.
wczorajszego tematu Big Bibi
I to jest set na bocie.
Nie no kurwa, to nie wiem, to jest żart jebany ta gra.
Dududunga, kurwa.
Nie tylko gra.
T F T o mama.
O kurwa.
No a to tylko seks.
Ej, bo ja dopiero teraz ogarnąłem, szatan.
Nie, to jest życie. To jest ważniejsze niż seks ta gra.
To tylko dziewczyna. Zawsze można jej nie mieć, co? <laughs>
Ale gry...
Czy ja mogę tam się farmić? Weź to frizuj, stary.
Zawsze można farmić Pokemony, szatan.
<laughs>
Bez kitu.
Po nocach. Nie musisz się ruchać, możesz z nami Pokemony po prostu
Będzie farmione.
Bez
ogarniać.
Będzie jakiś lodzik, a ja będę grał w Pokemony, słuchaj.
kitu.
Frizuj sobie tam, frizuj sobie.
X D.
Sylwia się tam gotuje.
Sylwia już tam od środka, kurwa, bierze.
Najgorsze jest to,
Szatan, za, ma, Sylwia zaraz wkurwi ojca i nie pojedzie. <laughs>
bo ja się nie mogę śmiać. W sensie ja nawet mówić nie potrafię.
To lepiej nie wspominajmy o Dududunga, co?
A to, Jezu, a teraz jest czarny ekran.
Zabawne.
Tu do dunga, torororo.
Galaxy, zaraz nie pojedziesz.
Teraz jest czarny ekran na streamie.
Du, du, du.
Dobra.
Ta, kurwa. To to... <laughs> To się tam dłami.
Kurwa, już?
Dobra, czyli koronawirus, nie jedziemy.
Ja wiecie, że oni... Oj, ej, chłopaki... Wie...
O, wrócił stream, chłopaki.
Ej, wiecie, że oni nie mają botlane?
Jak nie mają top lane'a?
Nie, mają, nie mają A D C, mają tego.
Mają Orianę na backline.
A, mają Orianę, sorry, Orianę. Dobra, przepraszam.
Pierdolisz, to farmazon. Nie no.
Dlaczego mi się odpalił stream u Kopoloka? Ja się dziwię, czemu słychać podwójnie wszystko.
No kurwa, co to jest?
X D.
Ej, stream Kopoloko się odpali.
Sobie miałem pauzę i właśnie mi się jakby strona zrefreshowała. Bo ty chyba zresetowałeś streama, co? Co?
Tak.
No właśnie, dlatego mi się odpaliło. Gdzie, kurwa się wkurwiam, bo wszystkich, wszystkich młyn jest, a dziwię się, że jest młyn, a to jest młyn, bo <laughs> streama. Proste. Chodź tu, frajerze.
Nie tak, to tak.
Oj.
No jest, pierwsze trollini już. Dobra, chyba
Dobrze, chuj, chuj wam w dupę za tego Maokaja.
Chyba mi.
Chuj ci w dupę też.
Ale nie, bo jemu to za przyjemnie. Nie no nudy i co, ja będę tylko topa gankował, bo Marcin będzie puszował i wy będziecie puszować.
Unlucky.
Tak, to gankuj topa, to jest worth.
No wiem, bo tylko z tobą mi się dobrze gra.
No i ta jasne.
No to jasne.
Jezu, ta gra by była o wiele lepsza na papierze, gdybym dostał kurwa Orna, a nie Maokaja. No na serio, Igor, jak wybierałeś tanka, mogłeś chociaż pomyśleć, co wybierasz.
Ale on myśli kiedykolwiek, kurwa.
Kurwa, też się zastanawiam.
Nie, bo wiem, że nienawidzisz Maokaja.
Shaco mid.
On lubi Maokaja. Jak gra ze mną, to dobrze gra Maokajem. Ale tak jak gra ze mną, to...
Jak mi się chce grać z Maokajem, to lubię Maokajem.
Ale ci się nigdy nie chce grać w Maokaja.
Dobrze mi było z wami, ale muszę z wami zerwać. Proste.
Zagrałem w tym sezonie cztery razy Maokajem, już mam dosyć.
<laughs>
No i pięćdziesiąt procent gry.
Jezu, no w sezonie piątym, ja
No ale ona ci dojazd próbuje zrobić.
Ła!
już w sezonie czwartym, piątym to tylko się Maokajem grało.
A! Nie, no to jest gigatroll.
No ile można tym Maokajem grać?
Jeszcze się wyjebałem, no.
Przecież to jest kurwa
Dobra, miniony chociaż.
Ten Shaco tu stał, kurwa.
trollini, a nie Mao.
Ech.
Nie, no i po co ja followowałem Marcina? Prosto. Chciałem go uratować, a sam się wjebałem.
T F T Zone Mobile.
Mordą o podłogę. Dududunga. Torororo.
Galaxies. Dudulunga.
Dobra, wiem przynajmniej tyle, że ten Shaco jest w stanie czekać, kurwa, czterdzieści osiem sekund, żeby zgankować, więc...
Oni nie mają ogólnie A D carry, więc state jest chyba nasz.
Jezu, jak ja to słyszę.
Trzeba było grać pod tego late'a. Że w sumie trochę grałem, bo mam Lulu niby. Ale to nie jest podał zataczki.
On nie jest.
Zabiją?
Nie?
Dobra, cofnijmy.
Ale cofnę jej te, T P K i przeszkodzę.
No.
Weźmiemy plate'a, Marcin, razem.
Dobra, dziew... a, dziewczyny puszują, a jest free smok do wzięcia.
Jako drużyna weźmiemy plate'a. Ja się wychylam z tego i ty go weź. I bierzemy plate'ik.
Oj, dziewczyny na bocie, dziewczyny. Jest free dragon, wiecie?
Co? Mówisz?
Mówisz?
Łatwe jest osiemdziesiąt.
No.
No pięciu nas jest obok tego.
To jest free botlane.
No jesteśmy... No nie, jest nas trzech obok, bo botlane to po prostu, ja nie wiem, no.
Ale topa
Jest nas
Trollini.
stracimy.
No.
dwóch, ja i mój brzuch.
Chodźcie, robimy smoka, bez kitu. Jebać,
Kowalski, wypierdalaj stąd, nie masz
A, mo
jebać wieżę na topie i robimy
T P K, Kowalski.
a
smoka.
Nie, nie jebać,
możesz...
Nie,
Mo
wypierdalaj stąd, Kowalski.
nie, nie, spierdalaj Igor, wziąłeś Maokaja.
Wypierdalaj stąd.
bez kitu, weź idź stąd.
Powiedział, że wypierdalaj i Radowano, kurwa, wypierdalaj, no ja pierdolę, kurwa, kowal, ja nie wiem.
A Kowalski, nie masz, nie masz T P K, no, debilu.
No sorry, a ty kurwa nie masz mózgu i się znowu cofasz, jak chcemy robić smoka.
On będzie chciał mi to zabrać. No i zabrał. Zesmajtowałem to jak idiota jebany. A nie, co jest?
Lulu zabrała.
Nie mamy tego smoka, bez kitu, dobra jest. <laughs>
Ja myślałem, że ty, nie, że ty ogarnąłeś, tak sobie prankujesz tylko, że zabrał.
Nie, nie, ja się wkurwiłem na siebie, że, że zesmajtowałem.
Ja bym się wkurwił na Igora i tak.
Nie, no dobrze właśnie, że wziął tego smoka. dwadzieścia pięć golda dla bota, war.
O.
Prawda.
Bez support E U, elo.
Nie, no ty jesteś gównem, takim, taki, ty jesteś taką średniawą.
Tak.
Igor, ty jesteś gównem, ale takim po ostrym kepsie.
<laughs> Takim nie do zniesienia.
Tak. Jesteś najgorszym gównem. Po prostu, wiesz, o, wiesz o tym.
Jesteś, o, wa... <clears throat> A zobacz, szatan, jak się opierdalasz.
Jeszcze jedną rzecz muszę sprawdzić.
Nie wiem, ale ta Lulu, w sensie jako
O dobra,
Igor ma asystkę,
postać,
wszystko działa.
Igor ma asystkę, a ty co masz?
Myślałem, że mi się mikrofon nie nagrywa. <laughs>
ale ta Lulu w ogóle jako postać, ona wygląda na taką typową skurwielkę, nie? Taka, taki mały skurwiel po prostu.
Nie, najlepsze jest to, że ktoś ma wielki pomysł na tego, na walkę pięć na pięć, a ty po prostu podchodzisz i w największe carry pierdolniesz sobie polimorfię i masz wyjebane i zabijasz kurwę.
O kurwa.
Możesz się zacząć z nią bić. No weź się zacznij z nią bić, no kurwa, Kowal.
Tako botlane, tako. Fleszuj, fleszuj.
Nie, no nie chcę się grać już z tobą. No ostatni raz próbuję, kurwa.
Nie zdążyłem, tak.
Dobra.
Dobra, chwilek.
No zacznij się z nią bić, kurwa. No proszę.
Okej. Ale ona cię widzi, no dlatego ona się nie, pewnie nie wbija. Normalnie by kurwa we mnie się wbijała.
No i teraz padniesz, mogę się to założyć od ciebie.
Mam pinka, mam pinka.
Kurwa, zapomniałem o tym.
Patrz. Mówiłem ci, że cię widzi. No.
Tak ciągle u nas na bocie jak coś. Dobra, patrz, pierdolę mu raz, a porządku.
Aj,
<sighs>
nie wiem. Mam dosyć tej gry w Champion Selectie.
<laughs>
To co, Kowal?
Tak ciągle.
Solo kolejka po tej gierce, proste. Zatrolling.
Ja spadam po tej grze.
No, no, to jeszcze lepiej.
O, to jeszcze lepiej.
No to go solo queue. Proste.
No ja pierdolę, ten Shaco kurwa, no aha, no i się wyjebałem.
Go
Marcin mówił, Marcin mówił, że on potrafi.
Ja nie wiem, ten Shaco kurwa był pięć minut na tym bocie.
No, mówiłem, że on...
Ale Marcin mówił, że on potrafi. Marcin mówił, no. Że on tyle potrafi siedzieć. To akurat muszę przyznać Marcinowi.
I will show you the world.
No akurat to tak.
Niestety, no. Jak ktoś nie, nie, ktoś nie chce robić analizy, no to ktoś musi, nie?
I don't wanna love. Kowalski analizis.
Analizy.
No to teraz wiemy, że kurwa jak on będzie gankował jakąś linię, to trzeba teraz przez dziesięć minut defa robić.
No. No aż mu się znudzi. Albo jak wiecie, że on będzie gankował jakąś linię, to trzeba robić Heralda na topie.
O, plus jeden.
Mm. Nie no, my Heraldów przecież nie robimy jak gramy piątki.
Tylko jak się gra solo duo, to Herald jest już.
Nie no, Marcin, muszę. <laughs> No taką frajdę mi to sprawia, że to chuj. <laughs> Dobra, duru dunga.
Widzę, że Kopoloko też troluje.
No miniona wziąłem, kurwa, do statystyk.
O miniona za dużo. Dobra, już tam do ciebie idę do te, po tego Herald.
I tak nudy, bo Marcin już fiduje, także mi się bardziej przyda.
Shaco nam idzie. Idzie na, idzie na Herolda.
A no.
Dobra, o kurwa.
No jest Shyvana, weź tu zejdź, mordo, bracie, wariacie.
Yy, nie mamy T P K, set ma T P. Set, set ma T P K. Nie powinniście
A to...
Dobra, dobra, niech sobie ma.
forsować tego fighta.
Chuj.
No.
Cofka stamtąd.
T P K.
Jak dacie radę.
No Boże.
No, mówiłem, że T P K.
No.
Dobra, chodź, puszujemy.
No wiem, że tepek tylko Kopoloki został.
No i chuj, no i takie granie pod obiektywy przecież.
Zbieraj expa po prostu siadłem.
Ale... Ifu.
No to Yumi jest X D.
No Yumi solo tam jest, no.
No bo Yumi nie może się przecież tepnąć z tym, nie?
Forsujecie tego...
No właśnie.
Forsujecie tego wieżę nam idzie czy tam na bocie, no bo ja zaraz tracę na topie i, i to nieważne.
No się tam, się tam puszuje, nie?
No, ona właśnie cofa.
Coś tam się stara pusznąć.
Nie, ona tylko bejtuje na cofkę.
Ja idę ją zajebać, bo mnie wkurwiła. Chodź ją zajebać.
Tylko że nie mam many.
Ile masz? Masz,
Zastan...
Kto tu postawił pinka?
wystarczy ci na E i Q.
No właśnie, przed chwilą ktoś tu jest, ktoś jest. Tutaj, stąd postawiła, ona stąd postawiła.
Dajesz.
Zastanawiam się, czemu ta Orianna
No ja już jestem.
To dawaj.
No.
maksuje W. To jest bardzo dziwne.
Jezu, no co jest? No możecie kurwa.
No.
Ja pierdolę, no dobra.
Ona ma jeszcze jednego pinka.
Nie ma szerki, nie ma szerki. Dobra.
Ona ma dziesiąty poziom.
Dobra, G G to już jest, bo coś kurwa wszyscy trolują w tej grze.
Kurwa.
No mów za siebie, a nie wszyscy pizdo, pizdo kleszczu pieprzony.
No nieźle.
Że wam się chce? No mi się nie chce grać tych flexów, bo to jest troll totalny, kurwa. Ja tutaj kartuję, pikuję Wukonga, oni grają jakiegoś Varusa, kurwa, na bocie. No to proste, no nie chce mi się grać.
Nie no, pikujemy mocną postać na topa, Maokai. Mamy teamfighty z Maokajem, na pewno.
Kurwa, co ty masz do Varusa?
No bo jest useless, no kurwa, zawsze jak gram z Varusem, kurwa, solo kolejkę, to zazwyczaj albo jest kierowana, bo przepierdalam grę, bo nudne jest to i to nie działa, kurwa.
Jak kurwa nie działa?
Wiesz co jest nudne?
No
Granie
Dlaczego w
nie
Maokajem.
Ja kurwa...
Chinach i Korei grają nim w każdej grze?
działa, no. Jedyny Varus, jakim, jedynym Varusem, jakim wygrywam, to pod...
Nie wiem, kurwa, ja z Igorem normalnie grałem tym Varusem, to kurwa go wykerowaliśmy.
Nie wiem, jak ja kurwa gram z tym gównem jebanym.
To kolejkę.
Kurwa, jesteś, jesteś jebanym dżunglerem i kurwa zawsze wyzywasz bota, no i kurwa taka, no i kurwa przyzwyczaiłeś się do tego.
No bo bot jest gównem totalnym, no. Oni się wypierdalają.
No nie wiem, Shaco zrobił więcej w tej grze.
Same.
No i ja...
No tak.
Taka
Stał
No ja się znowu wy...
prawda.
więcej, stał więcej nad nim.
Ja się znowu wypierdalam, bo, bo wszyscy wyjebane wobec krzywy krzywy, dlatego się kurwa gra.
Marcin...
Ja dopiero co przyszedłem na widzi.
Marcin się miał trade'a na ten, więc się wypierdalasz, bo nie wiem.
Chodź, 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 chodź. O kurwa, no.
I will show you the world. Na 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 na. Tyry, tyry.
Ja pierdolę.
Ej, bo tutaj Shyvana jest do wybicia.
Ta Shyvana ma kurwa dziesiąty poziom.
No wiem, że ma dziesiąty, no co ty mi powiesz, kurwa. Ma dwudziesty. Ona dostała slow, Marcin.
No S D.
Tak, ona jest A D.
A i tak bije za P milion damage'a.
Tak, bo tak działa Shyvana. Polecam.
Te, zabiłem.
No, Orianna ładnie werkę złapała wszystkich.
Nie, ale...
Ej, ona robi smoka.
Ona robi smoka, ona robi smoka, ja nie
Sama, ona jest tam
Ja
wiem gdzie...
sama.
wypierdolone już to mam, kurwa.
Jezu, za późno ten
No już dupa.
Na chuj ten tepek.
tepek. No kurwa, myślałem, że i...
Takiego kurwa smoka.
O Jezu.
A.
No może dlatego, że Shyvana dostaje potężne bufy za każdego smoka.
Ale kurwa tu nikogo nie było, więc nie wiem, na chuj.
Może... No nikogo nie było, bo zamuliliście pałę, no.
Jak kurwa zamówiliśmy palę, to kurwa...
Zamuliliście pałę. Igor kurwa szedł pod turet, jak wiedział, że...
Kurwa, może next time spójrz na mapę, gdzie ja kurwa stoję.
No a teraz
Dobra, kurwa, spojrzę na mapę i będę widział, że siesz pałę.
Kurwa ściepałek, ja jestem kurwa tu, a ty tepujesz.
Kur... Dlatego, dlatego Sylwia ci nie robi loda, bo sam sobie loda robisz, sam sobie siesz pałę.
się kurwa śmiejecie, ale Kowal ma rację, no. On tam...
No kurwa ma rację, to kurwa odpalcie powtórkę i zobaczcie, ja byłem kiedy Kowal tepował na smoka.
Ty kurwa traktora odpalasz, czy kurwa co?
Nawet Sylwia wie, że mam rację, kurwa. Ona się śmieje, bo wie, że to było prawdziwe.
No ja bawię ją to podwójnie, bo wie, że się śmiać nie może.
<laughs>
Wolski, a prawda jest taka, że nie to, że ja szedłem pod towera, tylko miałem w ciebie wyjebane i biłem warda, więc kurwa nie
Panowie.
No miałeś...
przekręcaj, więc kurwa nie przekręcaj faktów, okej?
Dlatego przez ciebie teraz ta Shyvana jest jeszcze silniejsza niż była.
Nie, bo się wyjebała, nie dostała killa, nie dostała asysty i się wyjebała.
Dostała smoka, kurwa jebana.
No taka prawda, no. No ja nie wiem, no.
Dobra, ja rozumiem tam, że chcecie analizy z kurwa waszych błędów, no ale żeby kurwa się wyzywać od razu?
Dobra, dobra. Ja, ja teraz się uspokoiłem, ja się wyładowałem. Ja mogę grać dalej.
Nie wiem, ja bym po prostu chciał wygrywać, kurwa, więcej niż pięćdziesiąt procent gier, kurwa.
O
Ja się
Przepraszam, w sumie.
Boże.
wyładowałem, chłopaki, możemy to wygrywać teraz.
Kurwa, jestem rip.
No dobra, Marcin, trzeba wziąć grę na plecy, bo dramat na tym bocie.
No. Już ją, już ją pomału zaczynam nosić na
Mówiłem, że Varus...
Jak się
No mówię,
plecach, spokojnie.
kurwa gra set Yuumi na bocie, to czym ja miałem grać?
mówię, no mówiłem, że kurwa, mówiłem, że kurwa useless bot i co?
Nie no, no. Tutaj...
I się sprawdziło, tak?
A te czymkolwiek by kurwa zagrał to na tego seta.
No ale no nie wiem, no kurwa, zagrałbyś czym innym niż Varus i byś lepiej zagrał.
Sorry.
Ej, no ale
No.
Ten, na mida można wybić tą Orianę, bo na tę szywankę chyba dużo nie zrobimy.
słuchajcie, no to jest plus, bo w naszej drużynce, no kurde, większość ludzi może ten wziąć, kurwa, grę na plecy, tak?
Ja nie wiem, czy ją zabijemy.
Dobra, no za dobra, kurwa, wyjebane, czy ją zabijemy, czy nie.
Zabijemy ją?
Ja jej damage'a nie biję, kurwa, ona jest pod jakiegoś tanka, muszę w nią wbić się, bo ona zaraz mnie zabije, kurwa.
Pod tanka jest, no full tanka jest.
Kata, wy kata nie macie, więc jej nie zabijecie.
Ale to nie chodzi o jej leczenie, tylko to, że ona ma kurwa armorów.
Kto mi spami na Messengerze o kurwa drugiej w nocy?
Dlaczego ona ma sto trzydzieści sześć armorów, jak ja mam...
No bo ma kurwa smoka wzięła, no to...
No wzięła, bo ona się wyje...
No, padł.
Ej, bez kitu, no kurwa nie ma żadnego itema pod armory.
A no nie, no Marcin, kurwa, żeś mnie teraz trollował, jak chuj, no idziesz tu na tą Shyvanę.
Nie zabilibyście jej.
Nie, ale szczerze, ale szczerze to jest też kurwa pokurwione. Ona ma sto czterdzieści armora, ona ma tylko jednego smoka.
No tak, tak.
To jest kurwa...
Każdy smok daje jej plus pięć. O, kurwa, tepek.
No właśnie, więc kurwa skąd ona ma tego armora?
pięć bazowych plus pięć dodatkowych, procentowych.
No i plus piętnaście, okej, a reszta? O kurwa.
No to ma, no.
No plus ma jeszcze to.
Pewnie w runach ma jeszcze armory.
Ona ma, ona i tak ma dużo bazowego tego.
Powiedział plus piętnaście.
On ma przychód armora, czy jak to się tam nazywa, duży.
Weź tam cofnij. Ja to tam biorę i cofam.
No to mam już Ardenta.
Nie, dlatego wyjebane w smoki, dajmy im cztery. I jeszcze dajmy im piątego Eldera, żeby miała pięć godzin.
Ja bym dał im, ja bym dał im pięć i Barona.
No, też bym tak zrobił. A w ogóle ten klik, a w ogóle ten kliknął F F-a i poszedł na solo queue.
Herolda i tak drugiego biorą, więc... Nie no nie, wygrywamy to.
<laughs>
Nie no, better jungler wins, tyle.
Ja nie, ja nie wiem jak, jak to wygramy, ale wygramy to.
Better jungler, a w sumie to bot ma najgorsze staty w tej grze.
Ja, Marcin nas wykieruje.
No i top w sumie.
A powiem wam, że ostatnio odkryłem, nie?
No, ale ich dżungl-, ale ich dżungl-, ale ich dżungler ma drugie najlepsze staty, a ich botlane ma chujowe staty, więc...
Ty, ostatnio odkryłem, nie, że jak się cofasz do bazy i nie masz hajsu, a masz powyżej dziewiątego levela, to ta potka, kurwa, Elixir of Sorcery jest tak O P!
Tak, tak, to jest dosyć silne. Ja nie wiem czemu na ProPlayu. No nie no, na ProPlayu tego nie kupuję, bo nie chcą być w dupę, bo to jest pięćset golda, na ProPlayu to jest pięćset golda, to jest w chuj dużo.
Dobra, i co z tą
No tak, ale na pro,
O Boże, Shyvana z Yuumi.
Shyvaną robimy?
na proplayu nie, nie walą, kurwa, teamfightów trzech w ciągu trzech minut, kurwa.
To plus Yuumi, plus jeszcze to. Nie mamy życia. Do widzenia.
O Jezu, no.
To jest kurwa... Czy ktoś to widzi do chuja?
Zabijcie zanim złoży jaja, no.
No chciał. O, zabiliśmy to, nie złożyło jaj jeszcze. Mówiłem, że Marcin to wykieruje.
Dobra.
Weź ktoś tego Herolda może zniszczy.
Ale dobrze, że Igor ten coś zrobi.
No to idź.
Smok akurat wstaje.
Możemy iść go zrobić.
No wiem, że możemy.
Możemy wziąć tower najpierw.
Możemy wziąć najpierw wieżę.
No, tower i smok, no.
Aha.
Chociaż, chociaż ktoś mnie rozumie.
To ja chłopaki postawię wardy, okej?
No może spuszujcie tego bota w dwójkę, co? Znaczy topa.
A może szatan woli sam, żeby miał większy level?
Żeby przepchać linię.
No to by było lepsze, gdyby z szatą po prostu sam to puszował.
Ja se sfarmię bota stąd.
Bo ja mu i tak nic nie pomogę
Może bym...
No ale może on tego nie zrobi, bo ma
w puszowaniu, co użyję.
Nawet masz reda, szatan, kurde.
wyjebane i zaraz powie nie, bo mnie zabiją i tyle z tego będzie.
Dobra.
No i teraz stoimy tutaj.
Ale co cofkę. Chociaż ten Shaco. Chodź.
No ten Shaco.
Nie powinniście się bić.
Nie, dobra, cofka.
Damage, statystyk.
Do statystyk bez hit. Oni puszują na midę, potrzebujemy pomocy.
Gdzie? No ja nie mam many, muszę blue buffa najpierw wziąć.
Ja już tam biegnę.
Dobra, mam manę.
Nie wbijaj się w nich, to nie ma sensu. Dawajcie tutaj szybciej.
No ale... Dobra, jak nie bronimy tego towera, to idę sobie buffa zrobić.
No tego musimy odpuścić, nam w czwórkę, trójkę tego nie wybronimy. No niestety. Smutne życie każdej pracy.
No kurwa, Shaker tu.
Czy ta Shyvana maksuje E, czy mi się wydaje?
A chuj,
Tak.
Dobra, Shaker.
w chuj w to, co ona maksuje.
Nieważne co maksuje, skąd ona ma dwieście osiemnaście armora.
I kurwa nic nie bije.
No, no dobra, teraz już ma
No.
Czemu ty jej nie bijesz, jak masz letality?
dwa itemy na armora, no to teraz już wiadomo, skąd ma tego armora.
Powinieneś jej bić.
Teraz ma Yumi, Smoki.
Bo może ma kurwa dwieście osiemnaście armora w dziewiętnastej minucie z pizdy.
Ale ty masz letality.
Chuj mi to daje.
Destrukcja. Dlatego lethal tempo. I normalny build, bot i tak dalej.
Baron wstaje, Krabiksa można by było zrobić.
Przecież krab tutaj jest, mordo.
Nie no, ja słyszałem, że kola, że kurwa gramy do piętnastej minuty się napierdalamy ciągle.
Ale tu... A.
No nie wiem, ja też tak słyszałem.
Nie, ja po prostu, ja po prostu powiedziałem, że tak to jest na tym elo.
Patrzcie jaki damage.
Mamy seta, mamy seta, set jest nasz.
Dobra, e.
Shyvana, Shyvana, nie wiem, jakiś kurde, macie, ma ktoś jakiś...
No i ona też. Jezu, jaki ona ma pierdolony damage, kurwa.
Ja pierdolę.
To jest ten.
Nie ten Shaco, nie ten Shaco, nie ten Shaco.
Taką mi na mordę skoczył. Nie zdążyłem erknąć.
Dziękuję, szatan. O kurwa, aj, odwróciłem się od niego, sorry.
No tak byś padł.
On many nie ma,
Dobra,
Wróćcie.
on ma, on ma siedemdziesiąt many. Dobrze, szatan.
Ja puszuję mi do.
no puszujemy w trójkę nawet, bym powiedział.
Chuj. W ogóle nie wiem, czy wiesz, Sylwia, ale to, że nie robisz szatanowi loda, to się nagrało.
No, bez kitu będzie na streamie.
O kurwa.
Teraz jeszcze Kowalski to powtórzył, dodatkowo u mnie na odcinek, kurwa. Nice.
Ona chyba się zaraz zawstydzi, wiecie, chłopaki.
Nie musi się zawstydzić, sami swoi.
Dobra, o kurwa, kurwa, jesteśmy w dupie.
Dlaczego miałabym się zawstydzić?
No bo mojego, mojego streama ludzie wyświetlają, plus P R K była bez sensu, plus na kanale Flaxa to ogląda po sto dwadzieścia osób nawet.
Bez kitu. To jest normalna rzecz.
I moglibyśmy teraz na przykład powiedzieć, jak się nazywasz i by się znaleźli na Facebooku i ona, o ta co loda chciała robić, a nie może.
Mam wrażenie...
<laughs>
O kurwa.
No i proste. Ej, bo mam mnobskie pytanie. Jak jest początek, to kamera się zmienia tak chujowo, że tylko postać widać, czy to u mnie coś zjebane? Bo jak wbijam czwarty level, to jakoś chujowo kamera mam i chujowo się gra. I nie wiem, czy u mnie coś zjebane. Co ja nie rozumiem, w ogóle o co mu chodzi, kurwa.
Chyba u ciebie. Bo kamera się nie zmienia w ogóle, zacznijmy od tego.
Muszę jeszcze raz.
Kamera jest zawsze taka sama.
No nie, nie. Kamera jest zawsze taka sama, bo mam to ustawione po prostu tak.
Oni nie robią?
Może...
Więcej, więcej kampów.
Oni czegoś nie chcą robić wokół barona?
A i to jeszcze macie grąpa, nie? Do wzięcia.
Uważajcie teraz.
Nie no, weź sobie grąpa jeszcze.
Pamiętajcie, wpierdalamy się w pierwszego debila, który w nas wejdzie.
No właśnie, poza tym targeting nie ma czegoś takiego jak fokus Orianna, bo jest nafidowana, tylko bierzemy to, co nam dają. Bo to też jest mylne strasznie stwierdzenie, że trzeba fokusować to, co jest nafidowane.
Ja się cofnę do bazy.
Bo na przykład, jeżeli jest taka sytuacja, że mają kurwa czterech tanków i Vayne, no to musisz przejść tych czterech tanków, więc jak się w ciebie wpierdala jakiś idiota, to szybki one shot pięciu.
To znaczy wiadomo, ta Shyvana jakby się w nas wpierdoliła, to ona musi iść do ostrzału, bo nam zapierdoli po pół H P wszystkim. Ale jakby się taki set znowu wpierdolił w nas, to on jest pokierem.
Ale ten... W ogóle czemu ten Shaco jest pod A D? Ja tego nie rozumiem. Ale nudy. Chodźmy Barona może, co taki jolo?
Ale smoka.
Smok wstaje, nie wiem czy...
A co ze smokiem zrobimy?
Chyba chcemy, wolimy smoka.
No ja nie chcecie przyjść, nie chcecie oddawać smoku Shyvanie?
No, to, chyba to chyba bardziej nie chcę niż... Baron mnie tak nie boli, niż ten smok dla Shyvany.
Nie no, ja bym oddał tego smoka Shyvance. Dobra, idę grąpa zrobić, że chociaż to mi zostało w tej dżungli jebanej, którą mi całą podjebaliście.
On teoretycznie możemy siege'ować bota przy okazji.
Oni tu idą, ale będzie grubo. Zadyma będzie.
No dobra. No może i będzie, ja muszę grąpa zrobić.
Musimy im oddać kurwa pole, bo jest nas tu trzech teraz.
Mamy przejętą rzekę. Nie możemy sobie dać wejść do...
No, za...
No stoicie twardo mordą, no nie możecie dać im wejść do lasu, kurwa. No zaczną fajta, to...
Uwaga, kurwa, sadzonka spropsowała smoka, sadzonka spropsowała smoka.
Zaczną fajta, no zobacz, no. Po prostu... No i zobaczcie, zaczęli fajta.
Szywanka, szywanka, szywanka.
I po... No ja sobie backline rozpierdolę i mam wyjebane.
Nie stójcie w jednym miejscu, żeby nam wszystkim E na nie rzuciła. Dobrze, mamy to, łatwo.
No i, no i co, ja sobie backline rozjebałem i wy sobie rozjebaliście tam przez to cztery na trzy i brawo
Nice,
I
drużyna.
dobrze, o to chodzi. I teraz jeszcze barona idziemy jebnąć tak po drodze.
teraz mamy łatwy baron.
A, G G. To by było na tyle w tym odcinku. Like, subskrypcja. <laughs>
Mówiłem, że wygramy.
No i do następnego.
No i co?
Siema.